Poseł do Parlamentu Europejskiego z ramienia Prawa i Sprawiedliwości Janusz Wojciechowski przyjechał do Sieradza, by podziękować wyborcom za głosy oddane w naszym regionie.
No, wygraliśmy wybory w powiecie sieradzkim. Prawo i Sprawiedliwość zdobyło tu ponad czterdzieści procent głosów w samym powiecie. Trochę mniej w mieście. No, Prawo i Sprawiedliwość generalnie wygrywa na terenach wiejskich i to zdecydowanie. W wiejskich gminach wygrywaliśmy właściwie wszędzie. I tak było również w powiecie sieradzkim. Natomiast w mieście, no, można powiedzieć remis, minimalnie, no, minimalną liczbę głosów przegraliśmy w Sieradzu z Platformą, ale w całym powiecie to jest zwycięstwo czterdzieści do gdzieś do dwudziestu trzech procent, a więc wysokie zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości. No, wygraliśmy te wybory w całym województwie łódzkim.
PiS zdobył trzydzieści osiem procent głosów, P O trzydzieści jeden procent. Janusz Wojciechowski już po raz trzeci zasiądzie w Parlamencie Europejskim. Dziękował posłowi Piotrowi Polakowi, z którym współpracuje w sprawach dotyczących rolnictwa. Poseł Polak również kandydował do Europarlamentu. Zebrał prawie siedem tysięcy głosów.
To była rzeczywiście dobra, przemyślana decyzja władz partii i dobrze skonstruowana lista PiSu. Bardzo dobry lider z olbrzymim doświadczeniem polityk, rozpoznawalny nie tylko w naszym okręgu województwa, ale i w całym kraju. Pozostali kandydaci również byli dobrani, myślę, że w sposób taki racjonalny, bo i z Łodzi, i czterech, przede wszystkim, że czterech obecnych posłów do polskiego Sejmu, dwie panie z sejmików naszego tutaj województwa łódzkiego, osoby też rozpoznawalne w swoich miejscowościach, czy z Piotrkowa, czy, czy, czy z Łodzi. Także to był dobry, dobry, to była dobra lista, dobry zespół, zdecydowany lider i dzięki temu mamy taki bardzo dobry wynik. Niewiele zabrakło, dwa tysiące głosów mielibyśmy drugi mandat tutaj w województwie łódzkim.
No tak.
Prawo i Sprawiedliwość ma dziewiętnastu posłów w Parlamencie Europejskim. Eurodeputowany Janusz Wojciechowski zamierza nadal pracować w Komisji Rolnictwa. Według niego priorytetem na najbliższe lata w polityce rolnej Unii Europejskiej musi być bezpieczeństwo dostaw żywności. Prognoz F A O, czyli Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw Wyżywienia i Rolnictwa, do dwa tysiące pięćdziesiątego roku zapotrzebowanie na żywność zwiększy się o siedemdziesiąt procent. Tymczasem produkcji o tyle zwiększyć się nie da.
Znaczenie bezpieczeństwa żywnościowego będzie rosło i Trzeba odpowiedzialnie do tego podchodzić i biada tym krajom, społeczeństwom, które, które właśnie tego nie zrozumieją. A ja mam wrażenie, że w Unii Europejskiej nie wszyscy to rozumieją, a w Polsce to już w ogóle. Jutro będzie głosowanie na Komisji Rolnictwa takiej ustawy kompletnie nieodpowiedzialnej, przez P S L popieranej, przykro to powiedzieć, żeby można było bez trudu dokonywać odrolnienia gruntów. To, co do tej pory było pewną trudnością, żeby wyłączyć zwłaszcza te dobre grunty pierwszej, trzeciej klasy na jakieś inne cele inwestycyjne, a nie żeby przestały to być grunty rolnicze, no wymagało dużo zachodu, musiała być zgoda ministra rolnictwa. Teraz do pół hektara będzie można wyłączać bez zgody ministra rolnictwa.
Janusz Wojciechowski zwrócił też uwagę, że rząd nie walczy o wyrównanie dopłat bezpośrednich. Dlatego polscy rolnicy nie mogą konkurować z producentami żywności z krajów Europy Zachodniej. Europoseł chce też kontynuować pracę nad zmianą przepisów dotyczących transportu żywych zwierząt. Chodzi o ograniczenie czasu przewozu do ośmiu godzin. Zdaniem Janusza Wojciechowskiego przyczyni się to do rozwoju polskiego przetwórstwa. Nowa kadencja Europarlamentu rozpoczyna się pierwszego lipca.